Czy terapia logopedyczna online ma sens? Terapia logopedyczna online stała się popularniejsza, szczególnie w minionych trudnych czasach domowych, ale została z nami na dłużej, ponieważ taka forma okazała się dla niektórych bardzo wygodna, jedyna możliwa. Jak to zwykle bywa, nie ma jednej odpowiedzi, czy terapia online to dobry kierunek. W zależności od konkretnego przypadku terapia online może być skuteczna i wygodna, ale w niektórych sytuacjach może nie spełniać oczekiwań obu stron. To, czy terapia online się sprawdzi, zależy przede wszystkim od indywidualnych potrzeb pacjenta, jego trudności, po części także z warunków technicznych. W tym filmie opowiem Ci, jakie są jej wady i zalety. Zacznijmy zatem od zalet. Zalety terapii logopedycznej online. Po pierwsze, dostępność specjalistów w trudnej lokalizacji. Jednym z największych atutów terapii w wersji online jest to, że pacjent nie musi być na miejscu, więc teoretycznie nie jest ograniczony do specjalistów w okolicy. Tu jednak walczyłabym o wyszukiwanie specjalisty albo wspólną naukę logopedy, który razem z rodzicem będzie dla danego pacjenta na przykład się szkolił z tego obszaru, z którego nie czuje się jeszcze mocny. A teraz podam Ci przykład, kiedy faktycznie ta lokalizacja miała znaczenie i wyspecjalizowanie się jakiegoś logopedy, tutaj mnie akurat w danym obszarze, i miało to znaczenie i ta diagnoza, terapia online była kluczowa. A więc moja 22-letnia, jakoś tak, pacjentka po wszczepie implantu ślimakowego szukała specjalisty w swoim regionie. Okazało się, że w promieniu dziesiątek kilometrów nie było nikogo wyspecjalizowanego. Akurat w sytuacji wszczepu implantu ślimakowego pomocy potrzebujesz natychmiast. Nie możesz zwlekać miesiącami albo pozwolić sobie na naukę tego logopedy, który z Tobą pracuje, ponieważ jeśli ktoś nas dobrze nie poprowadzi, chociażby nie będzie wielokrotnie wspominał o kluczowym czasie noszenia procesora, taki banał, możemy na zawsze stracić pewne możliwości słuchowe. W takiej sytuacji terapia online stała się najlepszym rozwiązaniem, ponieważ dziewczyna mogła łączyć się ze mną, a i tak polegało to na tym, rozmawiała ze mną przez popularną platformę, puszczając w odpowiednim momencie przygotowane przeze mnie pliki, kompleksowy program słuchowy mojego autorstwa, do po prostu procesora. Następnie wykonywała zadanie. Zaznaczała, czy coś słyszała, albo na przykład zaznaczała, czy to były dwa takie same dźwięki, czy inne, wybierała z dwóch opcji dany dźwięk i wiele, wiele innych. Dlatego było to jak najbardziej możliwe, bo i tak tu ze mną tym zdrowym uchem słyszącym rozmawiała przez platformę, a na tym drugim puszczała dźwięki i dawała mi feedback. Przede wszystkim pisząc o lokalizacji, miałam jednak na myśli nie taką sytuację, ale Polaków mieszkających za granicą. Wydaje się to abstrakcyjny przykład? Nie do końca. Większość moich konsultacji online to właśnie Polacy, którzy wyjechali na jakiś czas z dziećmi i potrzebują polskojęzycznej pomocy, której nie ma w odległości setek kilometrów.
Dzięki terapii online logopeda może prowadzić zajęcia, nawet gdy dziecko i rodzice są na drugim końcu świata. To lepsze rozwiązanie niż brak jakiegokolwiek wsparcia. W moim przypadku często m.in. pomagam rodzicom zaplanować terapię w taki sposób, by podczas wizyt w Polsce mogli skonsultować się z konkretnymi specjalistami stacjonarnymi, udać się na turnus odpowiedni, logopedyczny, badania słuchu zrobić i inne. Drugą taką zaletą jest elastyczne podejście. Nie zawsze warunki życia danej rodziny pozwalają na regularne stacjonarne wizyty u logopedy. Rodzina wielodzietna, w której dojechanie nawet 30 km nie wchodzi w grę, to jest możliwe. W takiej opcji także lepsza będzie terapia online i wsparcie chociażby regularnymi wskazówkami niż żadne. Kiedy terapia online nie zawsze się sprawdzi? Choć terapia online ma zalety, nie zawsze będzie dobrym rozwiązaniem. Przykładem może być praca z większością dzieci ze spektrum autyzmu, opóźnionym rozwojem mowy lub tymi, z którymi pracujemy w nurcie miofunkcjonalnym. Terapia online może okazać się nie tylko mniej efektywna niż stacjonarna, ale pewne rzeczy po prostu niemożliwe do wykonania nawet zaangażowanym i świadomym rodzicem. Z mojego osobistego doświadczenia wynika, że czasem konsultacja czy terapia online to faktycznie jedyne wyjście. Także dzieci, które mieszkają za granicą lub w miejscach, gdzie naprawdę nie ma dostępu do logopedów, a takich miejsc jest jeszcze wiele, mogą skorzystać z takiej formy. Jak jednak zrobić to skutecznie w przypadku na przykład dzieci z opóźnionym rozwojem mowy, kiedy naprawdę nie możemy się spotykać? Rodzic może otrzymać ćwiczenia i wskazówki do niego, następnie poprowadzić je samodzielnie, a terapeuta, my logopedzi, korzystając z kamery, możemy obserwować z ukrycia realizację zadania. Następnie dziecko wychodzi z innym opiekunem, a nasz rodzic rozmawia z nami i korygujemy pewne rzeczy, dostarczamy wskazówek. Jest to bardzo skuteczne rozwiązanie, gdy dostęp do terapii stacjonarnej jest niemożliwy, ale możliwy jedynie z naprawdę zaangażowanym opiekunem. Wtedy mamy pewność, że ćwiczy i jak ćwiczy, możemy skorygować te ćwiczenia i mamy od razu feedback i to, jak reaguje dziecko na pewne ćwiczenia, jak nie, możemy wprowadzać różne wskazówki, więc jest to możliwe, jest. Tylko trudne, bo rodzic musi być naprawdę zaangażowany i czasami musimy zrobić wiele poprawek, a my byśmy dali przykład na żywo i dzięki temu rodzic już nie musiałby tyle razy poprawiać swojego zadania, tylko podpatrzyłby nas i po prostu zrobiłby tak samo na przykład w domu. Więc tutaj mamy oczywiście trudność, ale jednak jest to możliwe. Czy terapia w takim razie online jest dobra, czy zła ostatecznie? Nie ma jednej jasnej odpowiedzi. Nie mamy prawa jej klasyfikować w tych kategoriach. Kluczem do sukcesu jest indywidualne podejście do sytuacji pacjenta i jego potrzeb. Na przykład w przypadku dorosłej osoby po implantacji terapia online może być idealnym rozwiązaniem, zwłaszcza gdy ćwiczenia polegają na precyzyjnej pracy z nagraniami i dzięki temu, że jest online, nie musi ten pacjent dojeżdżać gdzieś daleko, skoro ma dzieci, psa i po prostu nie ma takich możliwości, żeby dojechać na przykład 50 kilometrów.
Więc spokojnie może być idealną formą. Z kolei dla dziecka z ORM-em, czyli z opóźnionym rozwojem mowy, mieszkającego w dużym mieście z dostępem do wielu specjalistów, tradycyjna terapia będzie zdecydowanie bardziej wskazana i efektywna. Terapia online może być świetnym rozwiązaniem, ale zawsze należy uważnie przemyśleć, czy w tym dokładnie przypadku jest naprawdę najlepszą opcją. Napisz w komentarzu, co myślisz o logopedycznej terapii online.